Dziś 16 września Ewangelia Łukasza, siódmy rozdział, pierwszy wiersz do 10. Powiedz słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Setnik w ten sposób kieruje swoją prośbę do Pana Jezusa, aby odzyskał Jego sługa to, co mu jest niezbędne do normalnego, codziennego funkcjonowania. Ale to, co najciekawsze jest w tym stwierdzeniu, to ogromne zawierzenie, że w słowie Boga jest jego obecność. I mówi to człowiek, który jest poganinem, bo to nie jest ktoś, kto otrzymał jakieś szczególne przeszkolenie w teologii Słowa Bożego. Setnik mówi: Jeśli powiesz słowo, to to słowo da mojemu słudze, mojemu podwładnemu to, o co on prosi, to, o co ja ciebie proszę. I myślę sobie, że w kontekście naszego posługiwania się Słowem Bożym, ta nauka setnika jest niesłychanie ważna, że to nie zawsze musi być doświadczenie takiej obecności, jakby Bóg siadł obok mnie na ławeczce, czy zjadł ze mną śniadanie, czy, czy wypił ze mną kubek wody, ale. Jeżeli On mówi do mnie słowo, to to słowo jest napełnione Jego obecnością. I w to uwierzył Setnik. I, I jak wiemy, ta historia potoczyła się właśnie tak, jak w nią uwierzył, że to słowo przywróciło zdrowie Jego podwładnemu. Dlatego każdy dotyk Słowa Bożego, który pozwalamy sobie przyjąć, jest napełnieniem nas tak samo jak tego chorego człowieka zdrowiem pochodzącym od Boga. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.